Także no ja witam w kolejnym odcinku z oczywiście serii Majstry. No i co, ze mną jest Szymi, możesz się przywitać.
Siema.
No i co? Dzisiaj będą siewy i Szymi będzie jechał uprawiać ogólnie. Tu mam traktor z siewnikiem, a Szymi ma tutaj tam z 62 szczepioną z tym, no z kultywatorem. I jedzie uprawiać dalekie pola, a ja sobie tu będę siał, będę już napełniał siewnik, ty już sobie jedź tam, żebyś zajechał. Dobra, ja się tam palę traktor. Dobra. I wcofam do stodoły, bo tam jest ten. No, ja se tu zasieję jedno pole i pojadę coś załatwić, bo mam tam jedną sprawę do załatwienia. No i co, jedziesz już tam? Opuszczę.
Jadę.
Opuszczę trochę ten siewnik, widzowie. Może to nie jest... Dobra, i tutaj klikamy ten przycisk i się... Dobra, napełniło. Podnosimy. I można jechać siać, nie? Wiem, że w ten siewnik, bo to konny, nie wejdzie dużo. Nie wejdzie dużo, no ale coś podziałać musimy z tym siewnikiem w tym roku. Może w następnym się kupi coś. O, widzowie! Poszybowałem. Poszybowałem. Dobra, widzowie. Ja już tu robię, ja już tu praktycznie, no tutaj zacząłem, już sieję. Szymi tam robisz, nie? Tym kultywatorem.
No.
No i jak idzie 60? Dobrze to idzie?
Dobrze.
No, więc...
Podnośnik się wyremontowało i działa.
A no tak, zapomnieliśmy powiedzieć, że w nocy żeśmy siedzieli i pierdzielnął rozdzielacz. Przy tym się zablokował i po prostu nie chciał podnosić. Blokował i Szymi pojechał do Agromy i kupił i zrobiliśmy, co nie? Kurde, żeśmy to robili. No i co? Szymi pojechał tam robić. Zapomniałem w ogóle o tym wspomnieć na początku odcinka. A ja tu se sieję, ja tu tak trochę przejeżdżam trochę tego, żeby też nie siać w tym. A w ogóle zobaczcie, widzę jak fajnie lusterka zrobiłem sobie w ustawieniach i fajnie wszystko widać w lusterkach, co się dzieje. Też fajnie. Dobra, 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 dobra. I opuszczamy teraz. I siejemy, zasieję jedno pole i tak jak mówiłem, Szymi, ja jadę coś załatwić do miasta. Więc no. I tak to wygląda. Będę jechał coś załatwić. I tak to wygląda, kurde, ten.
No i tak idzie 60. Kurde. A u ciebie jak tam? Idzie dobrze?
Dobrze.
No, a tutaj się podnośnik, kurde, w mojej 60 tu wchodzi podnośnik, a tam się zepsuł, tam nie wiem jakim cudem, jak to po remoncie podobno miało być. Ale dobra. Przynajmniej było się pośmiać potem. Tylko muszę tu podnieść ten siewnik. O, ja widzę, że tutaj... Dobra, gaz. Gaz w podłogę! No więc siewy, kurde. My nie mamy nic posiane, w ogóle zapomniałem powiedzieć, sieję tu pszenicę. Będzie jęczmień, no na początku powinien siać jęczmień, ale już dobra, siejemy wszystko tak o. Nie wiem, rzepaku to nie, bo ten pan kombajnista, co tu mieszka, co już z nim gadałem tam pod sklepem, mówiłem ci, co nie?
No coś tam żeś gadał.
No, gadałem z nim, to mówi, że on nie ma stołu do rzepaku, więc nie, bo bez stołu to wykosi, ale będzie więcej strat niż tego pożytku, nie? Więc no. On nie ma stołu, bo tu raczej ludzie wszyscy mają normalne zboża niż rzepaki. Nie no, zdarzy się, ale to wtedy ludzie tam mają swój kombajn. Może my też się kiedyś dorobimy swojego, co nie, Szymi? Może się dorobimy.
No tak.
Jakiegoś bizonka czy czegoś tam, ale zobaczymy w ogóle, co to będzie za kombajn. Nie wiem, ja bym chciał już na przyszły sezon oglądać jakiś kombajn, żeby też nie wołać na usługi, nie? Bo kurde, to też jednak jak masz swój kombajn, to nie czekasz, nie? Tylko se jedziesz wtedy, kiedy chcesz. No i tak sieję, kurde, tą pszenicę, widzowie. No nie ma tu nic ciekawego, no i non stop jeżdżę tylko wokoło i sieję ten kawałeczek. Kawałeczek, ja mam tych pól do posiania, tym małym siewniczkiem konnym to my tu nie porobimy, no ale taki był. Tak, kupiliśmy gospodarkę, taki był siewniczek. Bo była kupiona, nie, traktory my kupowaliśmy, ale maszyny niektóre były, między innymi siewnik. Przejrzał go Szymi, co nie? Przejrzałeś go i wychodzi, że dobry jest, co nie? No i jak tam? Robisz tam tym kultywatorkiem na CB? Tam.
Robię, robię.
No, więc Szymi tam też działa ostro, siuntką. A ja tutaj też działam. Tylko że tak o. Weź no cofnij. Dobra, do samego końca nie będę w te chwasty dojeżdżał, bo się zapcha jeszcze.
Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu, no bo nie ma co tu nagrywać, nie? Dobra, widzowie, ja już lecę. Lecę traktorem do domu. Zasiałem już, tu mi Szymi podstawił jeszcze ten. Dalej tam robi, a mi tu podstawił te worki. I zasiałem, ale mówię wam, w następnym sezonie kupujemy nowy siewnik, bo ja na łeb dostanę. Ten sezon jeszcze jakoś przeboleję, ale następny to już wam powiem, że już musi być nowy siewnik. Dobra, traktor tu zostawimy, ja biorę Skodę i lecę do miasta. Tam się w drodze jeszcze wam z drogi coś pokażę. Niech stoi tu pod drzewkiem, tak żeby było elegancko, dobra. A ja, Skoda jest w tym garażu. Dobra, jest Skodzinka. Dobra, palę Skodę i lecymy gaz do dechy. Dobra, wyjeżdżam. I widzowie, lecimy do miasta. Przejedziemy główną kolonią, ja to tak mówię. Główną kolonią pojedziemy. Dobra. Więc jedziemy, widzowie, załatwić parę spraw potrzebuję. Te worki niech tu zostaną, nikt nie zabierze, a ja tu muszę jeszcze siać. Albo Szymi się siądzie i będzie to siał traktorem moim, bo co będziemy przepinać. Uprawki porobi. Nie wiem, czy on tam uprawia. Czy co on robi? Raczej uprawia chyba, no raczej tam się jakoś nie obija, raczej robi. Uuu, Skoda pod górkę, widzę, wam powiem, że tak, licho, licho. Dobra, dobra, lecimy. Więc widzimy się za chwilę, no bo co ja będę, kurde, całą drogę nagrywał, widzowie. Co ja się będę, kurde. Go. Dobra, widzowie, lecimy z Skodą już. Jesteśmy na drodze głównej, kolonii tak zwanej. Kurde, tu kukurydzę ktoś ma. Ja nie wiem, jak w marcu może ta kukurydza być. No dobra, dobra. To nie wiem, co tu się porobiło na tej wiosce, co oni tak posiali zaraz takie ten. Dobra, widzę, jedziemy. O kurde. Gaz. Dobra, mam nadzieję, że tu... Nie, o tej godzinie to już policja raczej nie stoi. Tam mnie nie złapią na pewno. Dobra, jesteśmy. O kurde, co to jest? Ja. Dobra, no, policja, dobra. Zjeżdżamy, widzowie. Zjeżdżam na pobocze, bo przecież, kurde, inaczej to nie ujdzie. Czego znowu chcą ode mnie? Jak znowu, kurde. O! Dobra, wygaszę.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co pan potrzebuje ode mnie?
No to niech pan najpierw odpali, to później pogadamy.
Dobra.
Co to są za dymy?
Aj tam, aj tam, jakie dymy, ja tu nic nie widzę, elegancko, kurde, chodzi. Widać, że chodzi maszyna, porządne auto, a nie jakieś hybrydy.
Ty pan środowisko.
Jak zatruwam? Co ja zatruwam? Ja elegancko, porządny obywatel do miasta jadę.
A za takie coś to są kary.
Jakie kary? Przecież, no ja wiem, no deczko tam bierze tego oleju i dlatego tak pewnie kopci, ale to silnik zrobię i będzie gitara, no.
Pan wycofa trochę tutaj do znaku.
Dobra, widzę, ja nie będę spierdzielał, nie uda to się, przecież ta Skoda ten, ona się zepsuje prędzej. No cofnę mu tu, niech tak stoi, dobra. Och kurde, hamulce, dobrze, że nie sprawdzę to hamulce, chociaż dobra. Wygaszę ją już. No, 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 podjechałem.
Dobrze. Za takie coś to jest 500 złotych.
O kurde, no. I co, mandat, czy jak to działa?
Niech pan zapali.
Ajajaj. No.
Poczeka pan.
O. Może dowodu chociaż nie będzie chciał. Nie wiem, no ale dowód to mam w skrzynce włożę zawsze. Mimo że nie potrzeba to.
Dobrze, mogę obniżyć karę, tylko poproszę dowód osobisty.
W aucie mam. Kurde, dobrze, że mam te dowody Boże i rejestracyjny i taki. I osobisty. Dobra, proszę.
Dziękuję.
Ja nie mogę, widzę, bo powiecie, że ja nie spierdzielam, ale to się nie uda. Jeszcze się ta Skoda zatrze, zdąży się 10 razy zepsuć, zanim tego... Tak? Dobra, dzięki.
450.
O! Dobra, to ja przyjmuję chyba ten mandat, no bo co ja będę nie przyjmował. Dobra. A niech pan mi wyjaśni, dlaczego? Przecież ten dym nie jest aż tak duży, przecież aż tak nie kopci.
I pan co stację musi tankować, czy co?
Nie Nie no, ale no, proszę pana, ja jestem porządny obywatel, ja elegancki samochód, no i co, ale ja mogę jeździć tym samochodem, czy jak to działa? Czy już nie mogę?
To nie wiadomo jeszcze. Ja to tam pracownik.
Ale mam jakąś lawetę ten, wołać, żeby to zawieźć na gospodarkę, czy mogę wrócić tako?
Pan wrócić, ale jak jeszcze raz takie coś się, jak jeszcze raz pana zobaczę, że tak będzie auto kopciło, no to już wzywam lawetę.
Ajajaj, dobra, to ja tylko pieniądze dam. Mandat zapłacę.
No, dobra.
Proszę. Przyjmuję oczywiście.
Dzięki, dzięki.
Dobra, to dziękuję panu, do widzenia i wszystkiego dobrego, kurde.
Do widzenia.
Nie no, widzowie, trzymajcie mnie, trzymajcie mnie, bo no śmiech na sali, no ja wiem, że trochę kopci ta Skoda, no ale bez przesady, no. Dobra, widzowie, ja wracam do domu, no bo dni ci z jazdy do miasta, poczekajcie, zawrócę tutaj. No, tak się nie powinno robić, ale może nie widzi. I jadę do domu, bo kurde, jak zwykle. Czepiają się porządnych obywateli tam, kurde. Ja porządny obywatel, ja kurde elegancko schoda. No nie no wiedziałem, że ona tam lubi podkopcić trochę, ale no wiecie, widzowie. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Stoją tu jeszcze? Stoi tu. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. No i co, trzymajcie się. Na razie, siemano, cześć. A ja jadę do Szmiego i mu opowiedzieć sytuację, że jest w domu.